Pierwsze lotnisko w Warszawie nie powstało w czasach naszej umiłowanej socjalistycznej Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Pierwsze lotnisko w Warszawie nie powstało także w czasach przeklętej kułackiej burżuazyjnej drugiej Rzeczypospolitej Polskiej. Pierwsze lotnisko w Warszawie powstało jeszcze w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku na terenie przynależącym do poligonu carskiej kawalerii, a mieściło się ono na obecnych polach mokotowskich. Z czasem podjęto decyzję o tym, że należy lotnisko przenieść do innej lokalizacji, z racji tej, że ruch pasażerski ciągle rósł, a wokoło lotniska powstawała coraz ciaśniejsza zabudowa miejska. Dlatego też narodziła się konieczność przeniesienia lotniska gdzie indziej. Już w czasach przeklętej burżuazyjnej drugiej R P w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku władza doszła do wniosku, że najwyższa pora dokonać zakupu czterystu sześćdziesięciu hektarów gruntów, rzecz jasna za środki państwowe. Grunty takowe wytypowano, mieściły się na południe od Warszawy. Czy osada o nazwie Okęcie cieszyło się z tego faktu? Nie wiadomo, ale za to wiadomo, że to właśnie w okolicy osady Okęcie w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku rozpoczęto budowę ambitnego projektu Centralnego Portu Lotniczego. Co rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, ukończono dopiero osiem lat później. Zbudowano Centralny Port Lotniczy w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i rzecz jasna z uroczystą pompą oddano je do użytku dopiero rok później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Z danych wiadomo, że wybudowanie lotniska kosztowało Skarb Państwa dziesięć milionów złotych. Powstały trzy hangary, do tego warsztaty, garaże, obowiązkowe kotłownie, no i rzecz jasna nie mogło przecież zabraknąć nowoczesnego i przestronnego budynku dworca lotniczego z konieczną betonową płytą postojową dla samolotów. Jak na epokowe wydarzenie przystało, oczywiście dobrym posunięciem P R-owskim było, że w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku uroczystość otwarcia poprowadził sam prezydent Ignacy Mościcki. Z dumą w głosie otwierał lotnisko, wiedząc, że w końcu stolica kraju zyskała obiekt, który nadawał mu status w pełni europejskiego kraju. Już w ciągu pierwszego roku było ogromne zainteresowanie, by z lotów korzystać. Po podsumowaniu pierwszego roku działalności w nowym porcie odnotowano obsłużenie ponad dziesięciu tysięcy pasażerów, a dokładnie dziesięć tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu. Kiedy czarne chmury zaczęły zbierać się nad naszą ojczyzną i staliśmy u progu drugiej wojny światowej, Warszawa mogła szczycić się regularnymi połączeniami lotniczymi z sześcioma krajowymi czy siedemnastoma zagranicznymi lotniskami. Z dumą mogliśmy mówić o tym, że z centralnego portu lotniczego realizowano loty do tak odległych zakątków świata jak Palestyna czy Bejrut. A to nie wszystko, ponieważ plany ukazywały, że już niebawem Miano uruchomić sporo połączeń transatlantyckich. Rzecz jasna, na przeszkodzie takim marzeniom stanęły pierwsze bomby, które spadły na warszawskie lotnisko już pierwszego dnia wojny. Kiedy po klęsce kampanii wrześniowej stwierdzono znaczne uszkodzenia, Niemcy nieco odbudowali lotnisko, a także infrastrukturę. Postanowili zająć obiekty portu, jak i pobliskie zabudowania, czy zakłady lotnicze pod dwie niemieckie szkoły lotnicze, a Luftwaffe mogło korzystać z powstałego tutaj zakładu naprawczego, pracującego właśnie na potrzeby niemieckiego lotnictwa wojskowego. Firma Junkers czuwała nad lotniskiem, przy okazji prowadząc tutaj ośrodek badawczy. Kiedy okupacja niemiecka rozpoczęła się na dobre, na lotnisku wybudowano pierwszą betonową drogę startową, którą zniszczyły wycofujące się niemieckie wojska w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Kiedy zakończyła się wojna, a Polska Rzeczpospolita Ludowa dopiero rodziła się w bólach, na barkach polskich linii lotniczych LOT spoczywał ciężar odbudowy lotniska. Wyremontowano to, co pozostało po przedwojennych zabudowaniach czy wyposażenie portu. Do tego rozpoczęto masowe odgruzowywanie. Budowniczym zajęło dwa lata, by wybudować płytę postojową, betonową drogę startową, hangary, wszelkiego rodzaju budynki bazy technicznej oraz prowizoryczny budynek dworcowy. Z połączeń, z jakich słynęło lotnisko przed wojną, niewiele pozostało. Po wojnie stolica naszego socjalistycznego kraju miała na stanie znikomą ilość połączeń. Głównie były to połączenia z innymi lotniskami krajowymi. W miarę upływu czasu uruchamiano rejsy międzynarodowe, a loty na Okęcie rozpoczęły samoloty zagranicznych przewoźników. Do końca lat czterdziestych uruchomiono połączenia między innymi z Belgradem, Berlinem, Brukselą, Kopenhagą, Sztokholmem, Budapesztem, Bukaresztem i Pragą. Choć obiecująco rosła ilość połączeń lotniczych, tak niestety rozwój tych połączeń drastycznie wyhamował. Działo się tak dlatego, że pierwsza połowa lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku to w końcu okres napięcia w stosunkach między państwami Europy Wschodniej i Zachodniej. Na porządku dziennym było wzajemne wypowiadanie umów lotniczych jedynie dlatego, że ówczesna władza była dość nieprzychylnie nastawiona wobec zagranicznych przewoźników. Coś dopiero ruszyło, kiedy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku doszło do wielu zmian politycznych. Ożywiony rozwój stosunków z innymi krajami zaowocował koniecznością uruchamiania nowych rejsów do kolejnych destynacji poza granicami Polski. Rejsy do Warszawy rozpoczęły linie Deutsche Lufthansa, K L M, Sabena, S A S, British European Airways. Dzięki nowym przewoźnikom operującym z warszawskiego portu Polska uzyskała połączenia z Londynem, Brukselą, Amsterdamem i Berlinem. Polskie linie lotnicze LOT skupiały się w tym czasie na rozwoju siatki połączeń oraz zakupu samolotów, pozostawiając na dalszym planie kwestię rozwoju infrastruktury lotniskowej. Pod koniec lat pięćdziesiątych Mocą rozporządzenia ministra komunikacji do życia powołano Zarząd Ruchu Lotniczego i Lotnisk Komunikacyjnych. Zadania były proste: kontrolować ruch lotniczy, eksploatować lotniska oraz budować, budować i jeszcze raz budować. Oprócz tego, że jego działalność była finansowana z budżetu, to pieniądze pozyskiwali dzięki opłatom lotniskowym. Kiedy na dobre zarząd nie zdążył się rozsiąść, już postanowiono zakupić radar Avia, żeby było czym kontrolować loty cywilne. Do tego z miejsca podjęto decyzję o rozbudowaniu portu lotniczego w stolicy, w samym sercu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Prace projektowe nowego dworca lotniczego rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Po dwóch latach rusza budowa nowego obiektu. Nowy projekt nawiązuje do nowoczesnych rozwiązań architektonicznych stosowanych na zachodzie. Przepustowość nowego międzynarodowego dworca lotniczego była szacowana na około dwa miliony pasażerów rocznie. W tym samym czasie powstaje Centrum Kontroli Ruchu Lotniczego z wieżą kontroli lotniska. Instalujemy radar precyzyjnego lądowania P A R niemieckiej firmy Telefunken. Drogi startowe numer jeden i numer trzy rozbudowano i wyremontowano. Na trójce pojawiają się światła podejścia czy system wspomagający lądowanie przy ograniczonej widzialności I L S. Oficjalne otwarcie Międzynarodowego Dworca Lotniczego następuje w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku odprawiono pierwszy milion pasażerów. Liczba obsługiwanych pasażerów rosła szybko. Raptem po kilkunastu miesiącach funkcjonowania nowego obiektu okazało się, że jest już za mały. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym część administracyjno-biurowa portu została przeniesiona na południowe części lotniska. Pod koniec lat siedemdziesiątych zmodernizowano system łączności radiowej w Centrum Kierowania Ruchem Lotniczym. Kontrolerzy dostali też używany do dziś skomputeryzowany węzeł lotniczej sieci dalekopisowej A F T N. Wprowadzenie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku stanu wojennego mocno przyczyniło się do spadku liczby lotniczych przewozów pasażerskich. Tendencja wzrostowa pojawiła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Liczba obsługiwanych pasażerów z roku na rok znów zaczęła rosnąć. Dlatego też w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku rząd podjął decyzję o kolejnej rozbudowie warszawskiego portu. Reforma gospodarcza przeprowadzona przez rząd pod koniec lat osiemdziesiątych skutkowała stworzeniem nowych struktur zarządzających lotniskami i ruchem lotniczym. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku powołano przedsiębiorstwo państwowe Porty Lotnicze, jednostkę samofinansującą się. Efektem wejścia w życie ustawy o P R L była intensyfikacja rozwoju polskich portów lotniczych. W ostatnich latach P R L-u przeprowadzono pracę do budowy nowego terminala pasażerskiego. Budowa nowego obiektu ruszyła dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym.
Po dwóch latach inwestycję ukończono. Za trzysta milionów marek niemieckich wybudowano dworzec lotniczy, parking wielopoziomowy oraz sieć dojazdów drogowych. Warszawa zyskała nowoczesny terminal o przepustowości trzy i pół miliona pasażerów rocznie. Dzięki bardzo za obejrzenie. Jeśli się podobało, dajcie kciuki w górę, a jak się nie podobało, to dajcie kciuka w dół. Subskrybujcie, jeśli chcecie obejrzeć więcej. No i dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w komentarzach. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was zostawi komentarz pod filmem, łapkę w górę, no i przeleci się samolotem polskich linii lotniczych, najlepiej z Okęcia. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.